Znowu Polska. Ugh. Witam Państwa ponownie. Znowu zawsze przeszkadzają. Przesyłka, przepraszam bardzo. Pamiętacie Pablo? Tak, tego skończonego z... No, troszeczkę się pokłóciliśmy. On jak zawsze swoje, że powinnam go wypuścić spod swoich skrzydeł, bo ja oczywiście jestem dobrą, kochającą, troszczącą się matką, partner, żon? Ja już nie wiem, kim dla niego jestem. Kim ja dla niego jestem? Przecież ja chcę dla niego jak najlepiej, a on mnie nigdy nie słucha, nigdy nie robi tego, co ja chcę. Zawsze musimy robić to, co on chce. I jeszcze ta Wendy. Wendy. Tak. Dlaczego on się w ogóle nią zainteresował? W sensie, kurde, gdzie on ją znalazł? Przecież my cały czas jesteśmy razem. Po co mu ona? Przecież to mi zawsze zwierzał się ze swoich problemów. To ja zawsze go wysłuchiwałam i teraz potrzebuję inną, tak? Ja mu nie wystarczam? To właśnie mi zwierzył się po naszym ślubie, że jest gejem. Jako pierwszej. I co ja na to? Wspierałam go. Dlaczego? Bo go kocham. Naprawdę bardzo go kocham. I co? Jakby dalej go wspieram. No, on jakiejś nowej potrzebuje. Nawet jak 2 godziny po ślubie rzucił mi papiery rozwodowe na stół, a ja wyrzuciłam go przez okno. Wtedy też go wspierałam. I on teraz tak mi się odwdzięcza?
Ona mu nic nie daje. Przecież cały czas powtarzał, że podobają mu się faceci. I teraz co? Nagle jakaś Wendy, w ogóle skąd? No jest krucho. I to trochę bardzo krucho. I jeszcze tak myślę pozostanie. Dlatego też muszę znaleźć sobie nowego przyjaciela. I właśnie po co jest ten film? Pomożecie mi znaleźć mojego ziomusia kolejnego. Wcale nie z zazdrości. Pojęcie zazdrość w moim słowniku nie istnieje. Istnieje wiele sposobów na znalezienie przyjaciela. Na przykład zastosowanie się do mojego cudownego poradnika. Tu gdzieś link jest. Można też użyć bardziej niekonwencjonalnych sposobów, jak na przykład wyjście do ludzi. Ja jednak jestem porządnym człowiekiem i nie będę uciekać się do tak radykalnych sposobów. Mimo jednak tego postanowiłam, że wyjdę na dwór, do lasu. Nie byłam w tym Mordorze przez jakiś długi czas. Chwila, chwila. Szkoła to Mordor. Dwór plus świeże powietrze. Równa się... Wybierzemy się w bezpieczne, pełne radości, stokrotek, sarenek, syrenek? Co tam było? Jedziemy na ekspedycję, moje pierdolniczki od kontaktów. To był sztuczny śmiech, wcale w środku umieram. Nienawidzę tych pikseli, fuj. Dlatego bierzcie swojego misia w teczkę i jedziemy na wycieczkę.
Już tu? O Jezu. Tak wygląda las. Dobrze wiedzieć. O Boże.
Witam ponownie. Stwierdziłam, że czas przygotować się nie tylko psychicznie, ale też fizycznie i ogólnie trzeba coś spakować do żarcia i trzeba je ogólnie zdobyć, bo jak pójść na survival bez jedzenia. W lesie będziemy na pewno więcej niż 15 minut, więc musimy zaopatrzyć się w wiele niezbędnych przyrządów. Chodźmy na łowy. To jest oczywiście miejsce, w którym możesz się powiesić. Zaraz zademonstruję. Dokładnie tak. Można także zrobić na przykład dżunglę. Myślę, że tyle wystarczy. Oto pierwszy obiekt, jaki zaatakujemy. Jest to takowa arówka berymańska. Piękne stworzenie. Do ataku Power Rangers. Kocham moje roślinki. Najlepszym sposobem, by je zdobyć, jest miłość. Kocham moje roślinki. Dajcie mi teraz swoje jedzenie. Wszystko niedojrzałe, ale ponieważ daliśmy im miłość, one nagle zaraz dojrzeją. Niektórzy wolą młodsze egzemplarze, więc myślę, że każdy będzie tu zadowolony. Aktualnie mamy prawie wszystko. Brakuje nam ostatniego składnika. H2SO4. Na tych wodach pływają niebezpieczne ryby. Nie reaguje. Trochę jak krokodyl. Nie wiem, czy to dobry znak.
Jeżeli zastanawiacie się, dlaczego wyglądam tak, no to musiałam ogólnie przybrać barwy wojenne, co nie? No bo jednak jesteśmy w lesie, tak? I mam w szafie stylistę, no bo podróżuję z szafą. Hello, ignoranci. O! To nie była kokaina, to była krew z nosa. Ogólnie co musimy zrobić? Przyszłam tutaj, by znaleźć sobie nowego przyjaciela, wcale nie po to, żeby Pablo był zazdrosny. Potrzebujemy przyjaciół. Ale taki patyk? Taki patyk to nie jest nasz przyjaciel. My musimy znaleźć kogoś wyjątkowego, kogoś, kto sprawi, że przestanie mi lecieć krew z nosa. To podróże w czasie, jakby to tak się niestety dzieje, jak się podróżuje szafą. Narnia, te sprawy, nie wiem, czy wiecie, no ale wiem. Przepraszam. No. Myślę, że musimy iść tam.
O Freunde, nicht diese Töne, sondern lasst uns angenehmere anstimmen.
O! Co to za klakson w lesie? Myślę, że znalazłam swoje dziecko. Możemy wracać. Widzicie, ma rączki. Nóżkę jedną, bo jest syrenką tak naprawdę. Tu ma główkę. Myślę, że będziemy się nieźle tulić i przyjaciel jak to talala. Nasz żołnierz jeszcze nie poległ w walce, więc my również nie możemy polec. O nie, nasza ofiara ucieka! To znaczy przyjaciel. Muszę iść go ratować. To? Kre? Nie, nie, to jego. To znaczy moja. No niestety, ale nasz żołnierz prawie poległ w walce, ale to nie zmienia faktu, że musimy go uratować. Musimy cię nazwać. Franek. To będzie Franek. Chodź, Franuś.
Kurde, to nie te kolory.
Ostatnio nauczyłam się, że nie warto się kłócić. Czasami warto wziąć po prostu sprawy we własne ręce. Czasami kończy się to nie najlepiej. A czasami zdobywamy szczyty. Czasami zostaniemy ośmiornicą, a czasami kupimy sobie paczkę ciastek i zjemy ją samotnie we własnym bunkrze. Możliwe też, że nigdy się tak naprawdę nie pogodzimy i zawsze już będziemy rozpakowywać zmywarkę sami. Samotnie, bez nikogo, bez niczyjej pomocy. Czasami wszystko się udaje. Z pomocą siły, szantażu, tego nie wykluczam, ale wtedy możecie być pewni, że na długo to wszystko starczy. Że długo nie usłyszycie tego głosu swojego, to znaczy głosu nienawiści, który psuł wasz związek wspaniały, który teraz jest idealny, wspaniały, bezproblemowy i wszyscy się kochamy. Jak to nauczył nas Disney, koniec zawsze powinien być szczęśliwy, nawet jak wszystko się wali.
O Freunde, nicht diese Töne, sondern lasst uns angenehmere anstimmen und freudenvollere. Freude, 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 schöner Götterfunken, Tochter aus Elysium, wir betreten feuertrunken himmlische dein Heiligtum. Deine Zauber binden wieder, was die Mode streng geteilt. Alle Menschen werden Brüder, wo dein sanfter Flügel weilt.